Witajcie moi drodzy, ja jestem oczywiście Goldzor i dzisiaj witam was bardzo serdecznie w serii, którą chyba naprawdę kochacie, bo ostatnie wyniki, jakie osiągają odcinki z tej serii, są nieprawdopodobne, dlatego bardzo wam za to dziękuję. Jeżeli możecie, to również pod tym zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie. A ja zaczynam z kolejnym oczywiście draftem. Wydaję piętnaście tysięcy monetek, widzieliście, mamy około sześćdziesięciu tysięcy. Oczywiście teraz już wydałem piętnaście i to się zmniejszyło. Mamy też fajną formację. Okej, zacznijmy, słuchajcie, ten kolejny odcinek. Odcinek, w którym liczę oczywiście po raz kolejny na niesamowitą drużynę w drafcie i w końcu na coś dobrego w paczce. Może nawet bym powiedział, że bardziej na, to, na, na tę drugą rzecz czekam, bo, no bo potrzebujemy jakiegoś wielkiego trafu w tej serii. O, a mamy wielki traf, ale w drafcie. Luis Figo, pierwsza ikona dzisiaj. Miejmy nadzieję, że nie ostatnia. Uuu, Neymar dziewięć siedem. No dobra, no dobra. Taki atak. Damy radę z takim atakiem. Słuchajcie, atak mamy już załatwiony. Nie potrzebujemy nikogo dobrego do ataku trafić. A teraz musimy się już zająć tylko i wyłącznie środkiem pomocy. Więc cóż, Fred na początek. Okej, to jest zawodnik, który może fajnie połączyć tutaj tego Neymara z jakimś Premier League. Nieważne. Będziemy, będziemy myśleli. Kolejna karta Toty. Jezus Maria. Jeżeli pobiłbym swój rekord, a być może też rekord świata, bo nie sprawdzałem, czy on się zmienił. Sześć kart Toty w drafcie. To byłbym w szoku. Powiem wam tyle, że byłbym w szoku, gdyby się udało dzisiaj ten rekord pobić. Będzie oczywiście bardzo ciężko, bo już teraz nie wypada nic e, podobnego do kart Toty. Wypadają natomiast karty, no, którymi ciężko tak będzie fajnie pograć. E, ale weźmiemy Strootmana, bo on się nam tutaj zgrywa z, z Neymarem oczywiście. Na lewą obronę, moi kochani, weźmiemy sobie hmm, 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 Dine, Vieirinha, Vieirinha bardzo ciężko połączyć. Hernandez. Weźmiemy, weźmiemy Dinę, bo to Francuz. Francuzów jest dużo dobrych. Francuza można też połączyć ewentualnie z Francuzem z S P z Ligę, który dawałby zgranie też Neymarowi, więc na tej zasadzie to wybrałem. Tutaj jest naprawdę bardzo słabo. Weźmiemy Garaja, ale nie zamierzam grać Garajem. Droga gro, nie zamierzam grać Garajem. Mogę natomiast grać zdecydowanie tymi kartami, co tutaj mamy. Virgil van Dijk. Tylko że biorąc tego Van Dijk'a, ja się odcinam od szansy na jego wersję Toty, a tego nie chcemy, więc wezmę, moi drodzy, tutaj Fabinho. Na S O Fabinho to może być bardzo zła decyzja. Zobaczymy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Prawa obrona to będzie z kolei, no ktoś z Premier League, myślę tutaj, żeby, żebyśmy mieli zagwarantowane zgranie. A weźmiemy chyba tego Ricardo Pereira z Leicester, przesuniemy to w ten sposób. Jest ok, jest ok, potrzebujemy jednak kilku wzmocnień i dobrego bramkarza. Uuu, Lafont, Lafont. Przyszła gwiazda, powiadacie. To wypróbujemy sobie również i dzisiaj przyszłą, być może gwiazdę. Ivan Perisic oraz Kylian Mbappé chcą dołączyć do naszej drużyny. Pytanie, kogo my tu chcemy bardziej? E, Perisic pasuje.
Ha, dobra, weźmiemy tego Perisicia, ale to dlatego, że oczywiście Neymar ma lepszy, Neymar, Mbappé ma lepszą wersję. No, no lepiej ten Perisic tutaj siedzi. Oczywiście nie chciałbym grać Neymarem, Neymarem e, na ławce, no bo taka karta nie może być na ławce, dlatego będziemy kombinowali. A teraz trafiamy jeszcze Edena Hazarda dziewięćdziesiąt trzy i to znowu daje nam pole do popisu w ataku. Dobra, niech będzie ten Edenik. Uuu, ależ potężne teraz karty po, powypadały. E, to musi być mądra decyzja teraz. Mendy? Mendy? Chyba Mendy, co? Chyba Mendy. Chiellini by pasował, bo... Nie, nie pasowałby przecież Chiellini. Co ja gadam? Nie pasowałby Chiellini. Aleksandro, na siłę byśmy go jakoś byli w stanie upchać, ale chcę przetestować tego Mendiego. To są nowe karty, ja chcę się pobawić przede wszystkim w tych draftach. Fajnie wygląda ta drużyna. Mamy takie karty, których zazwyczaj się nie spotyka. E, teraz mamy jeszcze, słuchajcie, Mirandę, mm, ale on nie za bardzo tutaj jest nam w stanie pomóc. Jordi Alba. Huh. Weźmiemy overallowo tym razem Jordiego Albę, niech będzie. Nie potrzebujemy lewego obrońców, ale niech będzie. A o tym wyborze to zapomnijmy w stu procentach. Potrzebuję jeszcze jednego dobrego środkowego pomocnika z ligę. Nie ma takiej karty tutaj niestety, a szkoda, liczyłem, że tutaj się pojawi. No to bierzemy Griezmanna, kompletnie bez, bez, że tak powiem, powodu. Po prostu chcę Griezmanna i tyle. Ale coś czuję, że będziemy mieli problem ze zgraniem. Niestety będziemy mieli chyba problem ze zgraniem dzisiaj. Ostatnie, moi drodzy, dwa wybory. S P z Ligę. Błagam, S P z Ligę. Nie chcą dać. Nie chcą dać tego S P z Ligę. Niestety, no to weźmiemy jedną kartę specjalną. Ostatnia szansa, bo oj, nie będzie nic dobrego. Nie będzie nic dobrego. No i mamy problem. Naszym być może problemem w tym dzisiejszym drafcie jest, moi drodzy, zgranie, bo zgrania mamy tylko osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt dziewięć oceny składu, ale skład, no może z pominięciem środka obrony, bo tutaj siłą rzeczy mamy dwóch defensywnych pomocników na środku obrony. Ja wiem, że Fabinho akurat dostał kartę na środku obrony, ale no dobrze wiemy, że to nie jest typowy środkowy obrońca. No prócz tego środka obrony wygląda to dobrze. No tutaj od razu oczywiście za tego S P D z, z Ligi Francuskiej kogoś wpuszczę, chociażby takiego Perisicia na środek pomocy. Obyśmy dali radę. Ja wierzę, ja wierzę, bo ostatnio naprawdę w tych draftach polepszyłem swoją grę. No i dzisiaj liczę na podtrzymanie dobrej formy. To zobaczmy pierwszego dzisiejszego rywala. Też ma te dwie karty przyszłych gwiazd. Fajny składzik, naprawdę fajny składzik udało mu się złożyć. Trzy, trzy karty tych gwiazd. Nie zauważyłem Rebicia na ataku. Pereira, Ricardo Pereira. Teraz zobaczmy, Fredzik do Luisa Figo, Figo. Nie mam zielonego pojęcia, jak się gra tym Figo. Przetestujmy, przetestujmy, to jest jego pierwsza akcja. I od razu Luis Figo powoduje rzut karny. E, w sensie dzięki niemu mamy rzut karny. Rozumiecie sami. Okej, okej. No coś czuję, że z Figo dzisiaj naprawdę będzie dużo pożyteczności. Oczywiście karnego na bramkę zamienić musi Luka Mo...
Luis Figo w kolejnej akcji. Luis Figo, zobaczmy, po raz kolejny faulowany. <clears throat> Tego zawodnika już, moi drodzy, nie powinno być na boisku. Luis Figo, piłka do Edena Hazarda, ten odgrywa do Figo, no i Figo to jest najbardziej widoczna postać w tym meczu po naszej stronie, ale nie możemy strzelić bramki. Nie możemy jakoś strzelić bramki. Dlaczego? Nzonzi to jest jeden zero. Dziękuję bardzo. No to z rożnego. I rage quit. No to idealnie. Idealnie, moi drodzy. Idealnie to się wszystko potoczyło, ale nie dziwię się rywalowi, że zrage quitował, bo w ciągu trzydziestu minut fifowych oddałem osiem strzałów. Ona nie jednego. No więc mamy rundę drugą, a w rundzie drugiej kolejny bardzo mocny skład. Neymar, świetne przyjęcie, naprawdę klasa światowa teraz w wykonaniu Neymara. Piłka do Edena Hazarda i Eden Hazard czy strzeli bramkę? Nie strzeli. Oj, niedobrze, jeden do zera. Ronaldo. Neymar, czy to będzie szybka odpowiedź? Wojtek Szczęsny. Neymar, ależ mi się podobają te kierunkowe przyjęcia Neymara, to jest z innej planety. Dlaczego lewą nogą? Neymarito, no. Ładnie teraz Eden Hazard, piłka na Neymara, ale nie ma nikogo w polu karnym. Neymar musi sam tutaj potańczyć. On potrafi, oczywiście on potrafi. Potrafi też Szczęsny wyjść z takich opresji, ale zobaczmy, bo może Luka Modric z daleka poprzeczka. Nie chce wpaść, no cholera, nie chce wpaść. Dawaj, dawaj, Griezmann. Dobra, teraz już zejdź na lewą. Szczęsny, najlepszy bramkarz w grze. Proszę, Perisic, zawin, że to tam po krótkim rogu, no nie trafiamy, no nie chce nic wejść. Rzut karny, tak jest, na to liczyłem, na to cholera jasna liczyłem. Teraz tylko strzelić, ja ostatnio naprawdę nie wiem czemu każdy zostaje w środku przy tych karnych. Jak zostaniesz w środku, typie, to ja w to po prostu nie uwierzę. Nie uwierzę, jeżeli zostaniesz... Jezus, już myślałem, Luka Modric. Bardzo ważna bramka. Teraz Figo, piękna piłka, Griezmann! No nie, proszę, tak, tak, nie! Nieprawdopodobne to jest! Nieprawdopodobne! No to, ile ten typ ma farta w tym meczu, to jest przechodzi ludzkie pojęcie. Jeszcze nie trafia teraz i teraz proszę Luis Figo! No nie! Koniec regulaminowego czasu gry. Ja nie mam pojęcia, jakim cudem w tym meczu jest dogrywka. Naprawdę. Proszę, proszę, Neymar! Tak jest! Griezmann! Nie ma bramki! Jeszcze Neymar! Neymar! trzy jeden! Zamykamy ten beznadziejny mecz.
Jeszcze Mendy. Mendy jest już w polu karnym. Mendy! Jeszcze nasz lewy obrońca ładuje brameczkę na sam koniec. cztery jeden. Jeszcze Mendy. Zobaczmy, piłka na Neymara. Neymar jest już w polu karnym. Neymar broni bramkarz. Jeszcze będzie Mertens. Pięknie to zgrał. Strzela Fred. Nie ma bramki, ale jeszcze popełnia błąd rywal. I jest pięć jeden. trzydzieści sześć strzałów, osiemnaście z nich celnych. To jest chyba mój jakiś rekord strzałów oddanych w jednym meczu. <laughs> Naprawdę. No to półfinał. I moi drodzy, w półfinale, no co by tu mówić, no po raz kolejny bardzo fajna drużyna. Pereira, okej. Pokazał teraz też umiejętności gry w ataku Ricardo Pereira. Teraz ta akcja jest w ogóle przepiękna. jeden do zera. Teraz przeczytane intencje rywala i zobaczmy, czy wykorzystamy ten kontratak. Ku możliwości ku temu na pewno są. Czy będzie bramka? Nie trafia Luis Figo. Troszkę chyba źle to rozegrałem. Ajajaj, no dobra, dobra, dobra. Powiedzmy, że dobra interwencja De Gei, a nie moja wina. Żyjmy, żyjmy taką teorią. A teraz zobaczmy, bo Luis Figo próbował raz jeszcze i... Mendy, bardzo dobrze gra się tą kartą, naprawdę. Jestem pod wrażeniem, a teraz zobaczmy. I Figo, pięknie, pięknie, naprawdę, chłopaki, aż wam brawa tutaj pobije. Ale ładnie to rywal teraz... Oj, Lafont, no piłka w ciebie leciała. No te wylewy tych bramkarzy. Nie wypada, nie wypada jej wypuszczać dziewiętnasty raz z rzędu grę niedopracowaną. Świetnie, brawo Neymar, super, super Neymar. No to nieźle Lafont. Niezła przyszła gwiazda z ciebie. Już jest po czasie, no kończysz to już. Nie. Nie, no. Ja pierdzielę, no wyobraźcie sobie, że mi teraz typ ładuje bramkę na trzy trzy. Byłbym zły, byłbym zły. Czy możesz to zagwizdać? Dziękuję, mamy finał. No i mamy, moi drodzy, finał. Tak wygląda skład mojego przeciwnika w tym finale. Ja ten finał rozgrywam na drugi dzień. E, I nie ma, jak widzicie, kamerki, bo... A, nieważne. Po prostu nie ma kamerki. Miejmy nadzieję, że to nie wpłynie na wynik pozytywny tego finału. Teraz Fred wypuszcza Luisa Figo. To może być szansa dla nas. Luis Figo, piękna piłka. Neymar, jeden do zera. pięćdziesiąta minuta.
Trent Alexander-Arnold, nieprawdopodobne, jak łatwo wszedł w pole karne, no Lafont! Zareaguj, że typie, jak piłka leci w twoją stronę, no nieprawdopodobne to jest. No patrzcie, patrzcie, no, no wiem, że się nim przesunąłem, ale dlaczego on się przygląda piłce, no? Brawo teraz dla Luisa Figo, Luis Figo teraz dokładna piłka! Nie ma bramki. Nie, nie ma opcji, nie ma opcji, robiłem wszystko, żeby to się nie wydarzyło i nie mogłem nic więcej zrobić, uwierzcie mi. Dwa celne strzały przez dziewięćdziesiąt minut, świetny występ, naprawdę świetny występ. Nie wiem, bardzo, bardzo ciężko mi się grało w tym finale, no, no i co, za-, zasłużenie po prostu przegraliśmy, no szkoda, szkoda, ale, ale tak się stało. W nagrodę mamy dwie paczki, paczkę złotą, e, zawodników premium oraz paczkę, pa-, paczkę premium złotą. Mm, super. Ja już wiem, że my nic nie trafimy w tych paczkach, bo my nie trafiamy nic w paczkach za pięćdziesiąt czy sto tysięcy, dlatego tutaj nie będzie nawet ekranów dzisiaj. Zobaczycie sami, pierwsza paczka jest najlepszym tego przykładem. Santi Cazorla, niesamowity traf. No i paczka numer dwa! Nie ma walkoutu. Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. A ekranów też nie ma. Skąd ja to wiedziałem? Po prostu paczki na tym koncie nie istnieją. Nie istnieją paczki na tym koncie. To jest największy absurd, jaki widziałem, żeby nic nie leciało z paczek na jednym koncie tak długo. To jest nieprawdopodobne. A więc mi już teraz pozostaje się z wami pożegnać. Dziękuję każdemu, kto dotarł do tego momentu. Zostaw łapkę w górę, jeżeli ci się podobało, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. E, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że już w końcu zwycięskich draftach. No dzisiaj zabrakło troszkę szczęścia i chyba umiejętności w tym finale. Tyle ode mnie, mówi Goldzor. Na razie.
Cut these nigga pussy and I'm hard. Turn it fucking soft into some hard. I grew up in the streets without no heart.